Dla zaprezentowania warunków fizycznych Marcina Dubiela w porównaniu z Czarkiem chciałbym zobaczyć, jak to wygląda i pewnie wielu widzów chciałoby zobaczyć, jak wyglądacie na face to face, więc was również zapraszam. A ja z Nikolą potem zrobię. <laughs>
I walka na kolejną galę Nikola kontra Boxdel. O! Michał, bliżej, bliżej.
No widać znaczącą przewagę Marcina, jeżeli chodzi o wzrost i zasięg.
Face to face. Closer, closer. Come on, come closer.
Chłopaki nie wytrzymali.
I prosimy jeszcze przodem. I dziękuję wam. Usiądźcie. <laughs> Nikola czeka. Dobra, chodź Nikola, zróbmy to.
Dobra, Nikola.